Dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy na Żuławach w Nowej Pilonie i walczymy o indywidualny rekord gospodarstwa w zbiorze rzepaku ozimego.
A może i rekord Polski. Żuławy to jest teren, który słynie z bardzo dobrych gleb. W tym roku również warunki pogodowe były tutaj sprzyjające. Jesteśmy sami ciekawi, jaki wynik osiągniemy. Zapraszamy do materiału.
Ze mną Kamil, dyrektor oddziału, na terenie którego się znajdujemy, ale również doradca rolnika, u którego bijemy dzisiejszy rekord. Kamilu, kilka słów o współpracy z Krzysztofem Piernickim. Jak ona się zaczęła?
Tak jak powiedział Krzysztof, poza zarządzaniem oddziałem zajmuje się również doradztwem naszych klientów. Współpraca z Krzysztofem, który podjął wyzwanie bicia rekordu Polski, zaczęła się od 2016 roku. Tą współpracę z każdym rokiem coraz bardziej pogłębiamy.
Czyli wynika to chyba z budowania tak naprawdę zaufania, które jest bardzo ważne.
Tak, to zaufanie rzeczywiście zostało zbudowane przez tych wiele lat i widać, że Krzysztof nam zaufał już w pełnej skali.
Technologia Idę po Rekord, jeżeli chodzi o środki ochrony roślin, jest oparta o produktach z firmy Invigo. Ze mną przedstawiciel Karol Kaczorek. Karol, kilka słów proszę o firmie Invigo.
No, firma Invigo jest przede wszystkim firmą w 100% polską, a jeżeli chodzi o uprawę rzepaku, jest jedną z niewielu firm, który proponuje tak szerokie portfolio produktów. Od stosowania praktycznie jesiennego do produkty wiosenne, dając możliwości kompleksowej, pełnej ochrony rzepaku. Od A do Z.
Pełną technologię Idę po Rekord możecie zobaczyć m.in. na naszej stronie internetowej, ale chciałem Cię, Karolu, zapytać o jedno bardzo popularne rozwiązanie i to nie tylko w rzepaku. Powiedz kilka słów proszę na temat produktu Kier.
No, Kier jest tutaj doskonałym przykładem naszego produktu, który doskonale się uplasował właśnie w uprawie rzepaku. Daje bardzo wysoką zdrowotność na podstawie trzech substancji, z których jest zrobione: azoksystrobiny oraz dwóch triazoli, difenokonazolu i tebukonazolu. Jak widać po rzepaku doskonale sobie radzi. Ale nie tylko Kier, to rzepak ozimy również, buraki cukrowe, również pszenica, ale również i inne zboża. Także dają to możliwości naprawdę bardzo szerokiego wachlarzu, jeżeli chodzi o ochronę właśnie produktem Kier.
Tak jak wspomniałem przed chwilą o tym produkcie, jak i również o innych rozwiązaniach, więcej informacji znajdziecie na stronie internetowej www.ideporekord. Zapraszamy.
5,77 tony to rewelacyjny wynik w Twoim gospodarstwie. Czy takie plony wysokie osiągałeś już na uprawie rzepaku?
Osiągnęliśmy zbliżone, bo 5,5 tony osiągaliśmy, ale 5,77 to nigdy jeszcze.
Krzysztof, jeszcze raz gratulacje za osiągnięty wynik i dziękujemy, że podjąłeś z nami to wyzwanie.
Dziękuję. I teraz chciałem podziękować firmie Chemirol, że mogłem z Wami to wyzwanie podjąć. No i udało się nam.
No, czyli razem osiągamy wysokie plony.
<laughs> Dokładnie tak.